Zmiana pozycji. Tak jak babcia. Dupką. La, la, la. A co ci się podoba, to zobaczymy. No teraz tańcz. Idziemy. Może coś mu wziąć do jedzenia. Później trzeba obiad zjeść. Stój. Takie gołe nie mogą być uszy.
Idź. Tamty jeszcze spała, nie mogła się dobudzić.
No niech śpi. No to.
Ja nie mogłam spać do 4 rano, jeździły karetki. Straż pożarna wyje jak szalona tam u Dawida. Ja nie wiem, czemu one tak głośno chodzą w nocy? O pierwszej w nocy?
Słuchaj, ja wczoraj też nie mogłam usnąć, musiałam tabletkę brać. W 11:30 telefon.
Co?
Ja myślałam, że to ty dzwonisz 11:30.
No.
Dzwoni Danka z Kleciny. Tereska w poniedziałek mnie pogotowie już wyzywała. Bo ona ma te migotanie, tylko że jej tam serce też mnie tak lata nieraz.
Aha. No.
No przyjechał lekarz, dał mi tego, bo jej ciśnienie miała wysokie i to, ale do szpitala nie wziął, bo mówi tak, proszę panią, pani nie wie, co się w szpitalach dzieje, mówi. Panią zawieziemy i co, pani padnie? Tyle ludzi, lekarze nie mają sił, a starych ludzi usypiają.
Wiem.
Jula, tak się dzieje, bo oni nie mają lekarstw. Chodź na to. Teraz wszyscy w kapeluszach noszą, tylko trzeba włosy rozpuścić.
Nie, to już tak.
Włosy, <laughs> nie, nie.
To jest ładne.
Włosy.
Nie, bo będzie za gorąco rozpuszczone.
No i tego. I ona gadała ze mną chyba, proszę ciebie,